Mateczka zna drogę, poprowadzi cię, cierpienia to sens dla istnienia. O Jezu, powiedz jej, żem jest Twoim już i wzmocnij nam ducha już. O Jezu, powiedz jej, żem jest Twoim już i wzmocnij nam ducha już. Mateczko, w modlitwie dodaj nam zapału, abyśmy już nie szli pomału. Gdy toniem w niemocy, Duch Święty w pomocy prowadzi przed jasne ołtarze. Gdy toniem w niemocy, Duch Święty w pomocy prowadzi przed jasne ołtarze. Mateczko wrażliwa na potrzebujących, o pomoc wszelaką proszących, Ty ich nakarmiłaś, odzieniem tuliłaś i szczerze kochać umiałaś. Ty ich nakarmiłaś, odzieniem tuliłaś i szczerze kochać umiałaś. Mateczko, Ty czuwasz, by już nasza droga nie była zbyt kręta do Boga. Niedługo nam żyłaś, a ducha wzmocniłaś. Dzieło miłosierdzia to cud. Niedługo nam żyłaś, a ducha wzmocniłaś. Dzieło miłosierdzia to cud. Jakub i Anna, jak rosa poranna, do misji też Cię wychowali, bo śnili po polsku o świątyni w Płocku miłości i miłosierdzia. Bo śnili po polsku o świątyni w Płocku miłości i miłosierdzia. Klaro, Franciszku i ty przytulisku, ojcze honoracie nasz bracie, mateczkę wspierałeś, spowiedzi słuchałeś, patrzyłeś, jak wzrasta w miłości. Mateczkę wspierałeś, spowiedzi słuchałeś, patrzyłeś, jak wzrasta w miłości. Mateczko, niech ustanie grzech między nami, szatana modlitwą postami. Łańcuchem różańca świętego za niego wymódlmy mu nawrócenie. Łańcuchem różańca świętego za niego wymódlmy mu nawrócenie.
Mateczko, dopomóż wypełnić testament, kochać przenajświętszy sakrament, by Polskę ocalić i wszechświat ocalić, a w nich wszelkie stworzenie Boże. By Polskę ocalić i wszechświat ocalić, a w nich wszelkie stworzenie Boże. Mateczkę miłujmy, dzieło naśladujmy i zgrzeszyć zawsze się bójmy. Z Matką miłości nieustającej i z Matką miłosierdzia. Z Matką miłości nieustającej i z Matką miłosierdzia. Świątynia miłosierdzia i miłości jest życiem dla naszej grzeszności. Tu rzucisz zawziętość, obleczesz się w świętość, dołączysz do rzeszy zbawionych. Tu rzucisz zawziętość, obleczesz się w świętość, dołączysz do rzeszy zbawionych. Spraw to, Mateczko, by testament cały wsze dzieci na wieczność kochały. Więc serca otwórzmy, adorację mnóżmy i sobie i bliźnim pomóżmy. Więc serca otwórzmy, adorację mnóżmy i sobie i bliźnim pomóżmy. Amen.